Dawno, dawno temu w przytulnym miasteczku żyły dwa urocze kocięta o imieniu Whiskers i Mitten. Byli rodzeństwem, zawsze razem, eksplorującym otaczający ich świat. Pewnego słonecznego poranka, gdy bawili się w ogrodzie, natknęli się na przelatującego obok pięknego motyla. Podekscytowani tym widokiem Whiskers i Mitten postanowiły podążać za motylem w głąb ogrodu. Gonili go przez krzaki i kwiaty, przez całą drogę śmiejąc się i figlując. Ale nagle motyl zniknął za gęstym gąszczem krzaków, pozostawiając kocięta oszołomione. Zdeterminowani, aby znaleźć swojego fruwającego przyjaciela, Whiskers i Mitten zaczęły przeszukiwać gęstwinę. Wtykali swoje maleńkie nosy w każdy zakamarek, mając nadzieję, że uda im się dojrzeć nieuchwytnego motyla. Po chwili, która wydawała się godzinami, kiedy już mieli się poddać, usłyszeli cichy, brzęczący dźwięk. Podążając za brzęczącym dźwiękiem, Whiskers i Mitten odkryły ukrytą ścieżkę prowadzącą do sekretnej groty wypełnionej kolorowymi kwiatami i błyszczącymi strumieniami. I tam, w samym środku groty, był motyl tańczący radośnie w słońcu. Ogarnięci szczęściem Whiskers i Mitten dołączyły do tańca motyla, tworząc niezwykłe trio przyjaciół. Od tego dnia wspólnie odkrywali cuda ogrodu, a ich więź stawała się silniejsza z każdą nową przygodą.